Hej kochani, hej! Jak widzicie, jest tutaj przede mną blankiet Multi Multi. Postanowiłam, że wypełnimy wspólnie. Mm. I tak sobie myślę, że weźmiemy właśnie te cztery zakłady, ale zwykła stawka i bez plusa. A liczb może na pięć. Będziemy atakować pięć liczb, więc zaznaczamy. Chyba tak będzie dobrze zaznaczyć. I powiem Wam, że póki co swoje liczby wezmę, a kiedyś spróbujemy z miksem, bo już kilka osób właśnie proponowało. W swoim czasie wszystko, kochani. Myślę, że tak. No i co, może ołówek od Lotto, jak i podkładka od Lotto przyniesie tutaj szczęście, zobaczymy. Przybliżam Wam, kochani, i dajcie mi tutaj chwilkę czasu, żebym mogła się zastanowić, jakie liczby wybrać. Oczywiście mamy od jedynki do osiemdziesiątki, tylko że pięć liczb, ponieważ na pięć liczb będziemy tutaj yy, właśnie jakby falować. Tutaj mamy taką tabelę. Yy, gdyby się udało pięć na pięć, no to mamy siedemset złotych. Yy, I ile musimy co najmniej trafić? Trzy liczby, żeby cokolwiek było. Więc trzymajcie kciuki. Ja wypełnię tutaj z Wami, podam ten blankiet i jak będą wyniki, to ja dołączę ten wstęp z tymi wynikami. No i zobaczymy, kochani. No to tak, co ja tutaj mogę dać? Hmm. Na chybił trafił, nie? czterdzieści trzy mi tak coś mówi. Może być szesnastka. Skoro piąt, na pięć liczb, to niech będzie piątka. Mamy jeszcze dwie liczby. Yy, czyli mamy jedną z dziesiątek, jedną z tych... Yy, poczekajcie, czterdzieści trzy. Coś może z pięćdziesiątką? Hmm, ciężko powiedzieć. siedemdziesiąt dziewięć dajmy. I... Aj, no dobra, pięćdziesiąt pięć. Co ma być, to będzie. Takie liczby. Więc zobaczymy, czy uda się tutaj trafić. Powiem Wam, że jak biorę gotowe losy na chybił trafił, to jakoś tak te szanse wydają się większe, a tutaj jak zaznaczam, no to ciężko chyba będzie, żeby akurat te moje liczby wpadły, ale trzymajmy się pozytywnej myśli. Kolejne, no to tak, dwadzieścia siedem mi się tutaj już rzuca w oczy, zaznaczymy. Oczywiście weźmiemy na jedno losowanie, bo jest mi wtedy łatwiej nagrać. pięćdziesiąt jeden, a niech będzie siedemdziesiąt jeden. No i teraz się trzeba zastanowić. Mm, coś na pewno z tych od jeden do dziesięciu, ale jaką liczbę, co?
Dziewiątka. Niech będzie dziewiątka. No i dobra, i może moja dziewiętnastka. Wiecie, to jest... Jak będzie, jak ma być dobrze, to będzie, jak nie, to nie będzie. trzynaście dajmy i czternaście w ten sposób dziś teraz. Yy, może dwójka. trzydzieści siedem niech będzie. No i z tych końcowych. sześćdziesiąt trzy albo sześćdziesiąt cztery, nie wiem. Niech będzie to. siedemdziesiąt siedem? No nie wiem, czy się tak spotyka siedemdziesiąt siedem. Może siedemdziesiąt pięć dajmy. Mamy zaznaczonych pięć liczb. O, za dużo dałam. trzy, cztery, pięć, sześć. Za dużo. A tu? Tu miałam dobrze. No to co skreślimy? A jak nie byłam pewna tego i tego, to nie damy tego. Później, mm, albo teraz może znajdę. A dobra, później. I wykreślimy. No, ostatni zakład, powiedzmy, że coś mi mówi szesnaście, siedemnaście, chociaż tam już miałam szesnastkę, ale to nic nie znaczy. Dwudziestka jakaś może być właśnie. To już mamy trzy liczby. czterdzieści osiem. Nie no, jak się na to patrzę, to to tak powiem wam, szanse takie <laughs> wyglądają słabo. No i mamy pięć. Stawkę zaznaczymy, że jed-, bez stawki, czyli jedna podstawowa, a liczba losowań też jedna. Myślę, że dobrze tu wypełniłam. Ciekawe, czy to się tak da wymazać, czy ja muszę to anuluj wcisnąć? Nie wiem. Więc wymarzemy, to chyba nic się nie stanie. No to to ścieramy. Planetarna tutaj gumka do ścierania. Wszystko musi być w miarę tematycznie. No, myślę, że nie będzie problemu, że my tutaj coś sobie ścieramy. Powiem wam, że ja wolę te, te takie gotowe kupony. Jakoś fajniej to tam te szanse widać. No, ale fajnie też może samemu będzie coś wypełnić. Zobaczymy, czy jak to pójdzie. Ten blankiet muszę następnego dnia właśnie dać. No i zobaczymy, jak to będzie. No to tak, to na tyle. Taki wstęp troszkę inny. I tak mówię właśnie, że niektóre osoby mi tutaj pisały, żeby zaznaczyć miks, czyli to znaczy kilka swoich liczb, a resztę system już dopisze. Na przykład ja wezmę dwie, tak jak tutaj, no tu powiedzmy dziewiątkę i dziewiętnastkę bym wzięła, a resztę mi tam wylosuje system. Na tym polega miks. Ale to już Zobaczymy to takie podstawowe zabawy, czy to się uda, czy nie. Wkład będzie dwadzieścia, nie, dziesięć złotych, bo bez stawki, bez plusa. No i tyle. Trzymajcie kciuki, ale to i tak obejrzycie już po fakcie. Ja tylko taki wstęp dzień wcześniej zrobiłam dla Was. Mam nadzieję, że Wam się takie coś spodoba. Zapraszam Was na wyniki losowania. Już jestem po właśnie wizycie w punkcie Lotto. Mm, przeszedł nasz blankiet i tutaj mamy wydrukowane właśnie zakłady, dokładnie te same liczby, co mieliśmy zakreślone, więc wszystko ładnie przeszło. Tutaj, gdzie wymazywałam, yy, gdzieś to było, nie było właśnie tej liczby, nie było jej widać, a więc wszystko ładnie się wydrukowało. Mamy cztery zakłady, czyli zapłaciłam dziesięć złotych, bo tak jak mówiłam, nie wzięłam plusa, nie wzięłam stawki. No, no widzieliście to na początku, więc nie będę już o tym mówić. Więc tak, wszystko co jest na blankiecie mamy już na tym kuponie. Ech, miejmy nadzieję, że jakoś to zakreślanie liczb poszło. Przybliżę Wam, kochani. Za chwilę wklejam wyniki losowania z dnia właśnie szóstego maja o godzinie dwudziestej drugiej były wyniki. No i możemy sprawdzać powoli pięć liczb, a więc przypominam, że co najmniej trzy liczby są nam potrzebne. Mam nadzieję, że właśnie spodoba Wam się też taka forma, że wypełniam tutaj jakby z Wami, a później patrzymy te wyniki, czy właśnie udało się, czy też nie. No to zakład pierwszy, nim się zajmiemy. Piątkę. Powiem Wam, że oczywiście nie pamiętam, <laughs> jakie liczby zakreślałam. Widzieliście, że jak szło, tak szło, więc przypomnę sobie, ale jeszcze może Wam przybliżę. O, zaczynamy. Zakład pierwszy. Czy nam się coś udało tutaj? Mm, piątka. Piątki nie ma w losowaniu. Szesnastka nie ma. A szkoda, bo szesnastkę chyba kilka razy dałam. Tak, dwa, chyba dwa razy. czterdzieści trzy. O, ciekawostka, w ogóle nie ma czterdziestek, więc no zobaczymy. pięćdziesiąt pięć nie ma i siedemdziesiąt dziewięć nie ma. U, to tutaj w ogóle zakreśliłam jakieś kosmiczne liczby. Zakład drugi, tu już widzimy, że będzie lepiej, bo jest dziewiątka, czyli udało się. Dziewiętnastka, dziewiętnastki już nie ma, dwadzieścia siedem jest.
Trzymajcie, kochani, kciuki, bo tylko jednej liczby brakuje. pięćdziesiąt jeden mm, szukamy, ale nie ma. Ostatnia liczba siedemdziesiąt jeden. Jest, kochani, jest, udało się. Trzy liczby, co prawda, ale jest wygrana. E, chyba cztery złote, jeżeli dobrze kojarzę. Sprawdzę od, na odwrocie, na blankiecie, kochani. Tak, cztery złote. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale o, tutaj mamy przy trzech liczbach cztery złote wygrywamy. Gdyby było cztery, dwadzieścia złotych, a gdyby pięć na pięć, siedemset. Więc mamy cztery złote. Pięknie. No to yy, zadowolenie jest większe, ponieważ miałam jakiś wpływ na to. Yy, tak, no bo jednak zakreślałam te liczby i się udało. Ogromnie się cieszę. Yy, zakład trzeci. Dwójki nie ma. Trzynastka. O, kochani, trzynastka była plusem, liczbą plus. Ja oczywiście nie zaznaczyłam opcji plus, więc nic mi to nie daje. Ale w końcu udałoby się trafić plus. No, zobaczymy, ile liczb się trafi. czternaście nie było, trzydzieści siedem nie ma i siedemdziesiąt pięć jest. Aha, czyli dwie liczby. Dwie liczby, już Wam, kochani, mówię. dziesięć złotych chyba byłby z tego plusa, no ale automatycznie więcej by musiała zapłacić za zakłady, więc myślę, że... A szkoda, bo jednej brakowało liczby, żeby się coś udało. No ale y, jeszcze mamy jeden zakład, ostatni. Szesnastki właśnie nie ma, siedemnaście nie ma, dwadzieścia nie ma, tu już nie ma szans. czterdzieści osiem nie ma, bo w ogóle nie było czterdzieści osiem. No i osiemdziesiąt. Tutaj nic się nie udało. E, więc tak, już mówimy, jaki wniosek. E, wniosek jest taki, że na pewno jest większa zabawa poprzez takie własne liczby. I jak widać, poskutkowało też. Mm, trzy na pięć liczb udało się trafić. No to myślę, że to dobry wynik. E, wiadomo, nie jest to nawet plus, bo jest wydane dziesięć złotych, mamy czwórkę, czyli minus sześć złotych. Na cztery zakłady, jeden udało się trafić. No nic, myślę, że jest nawet ok. Możecie dać mi właśnie znać, jak tam właśnie yy, widzicie te zakreślenie liczb. Tak jak mówiłam, kiedyś spróbujemy, yy, że wezmę kilka swoich i zaznaczę opcję mix. To mi system wylosuje pozostałe dwie, czy tam trzy, no zależy ile tam zakreślam ja. Mm, więc możecie się spodziewać jeszcze kilku o takich odcinków z różnymi pomysłami.
Oczywiście tak, tylko wiecie, wszystko w swoim czasie. Jutro myślę, że tak, jutro powinien być filmik Multi Multi na osiem losowań, osiem skreśleń znaczy, na osiem liczb. Kontynuacja właśnie tego cyklu z Multi Multi od jeden do dziesięciu. Już mamy osiem, więc jeszcze tylko dwa odcinki, dziewięć i dziesięć i będzie można myśleć nad czymś innym. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Miło, że jesteście i że Wam się podoba. No dzisiaj troszkę tak przegadane, bo też coś nowego. Też tak nie wiedziałam, jak Wam to pokazać, ale myślę, że następnym razem już pójdzie nam to sprawniej, pójdzie mi to sprawniej. Więc za to takie nieco za przeciąganie przepraszam, ale to mówię, też wprawę trzeba mieć w nagrywaniu, a nie zawsze jest taka wena, ale dziękuję, kochani, że mimo wszystko oglądacie. Życzę Wam miłego wieczoru, pa!